Słuchajcie, jakiś czas temu wrzucaliśmy na nasze kanały ten teaser, który wyciekł, jeśli chodzi o Władcę Pierścieni, Pierścienie Mocy od Amazona. No jak się okazało, Amazon nie przypilnował sprawy. No i dostaliśmy takie kilkadziesiąt sekund różnych scenek, które miały swój motyw przewodni. No i sobie troszkę o tym porozmawiamy, bo jak się okazało, Amazon znowu to zrobił i jest o czym gadać, choć na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że nic ciekawego się tam nie dzieje. Ja jestem Grzegorz, wy jesteście na 300Kultura, zapraszam. Tym motywem przewodnim teasera, o którym już wspominałem, jest, tak przynajmniej mogłoby się wydawać, spadający meteoryt, spadająca kometa, która przykuwa po kolei uwagę naszych bohaterów. Widzimy tu oczywiście Galadrielę w całkiem przyjemnym tym razem anturażu, tam między elfami. Widzimy Gil-galada, widzimy Elronda, Celebrimbora, widzimy również księcia Durina, tego takiego krasnoludzkiego władcę, który na tle tych wszystkich innych postaci wygląda całkiem nieźle, szczególnie na tle elfów, które przypominają bardziej ludzi z doczepionymi uszami, no ale jakby to jest temat na zupełnie inną opowieść. No i widzimy również tą taką małą hobbitkę, wokół której będzie pewnie toczyła się spora część akcji. No i jest Sadok Barrows, czyli ten bieda czarnoskóry hobbit, który tu wygląda, no tak jak wygląda. Już o tym mówiliśmy, nie jest to zbyt ciekawa kreacja. Ogólnie te hobbicie kreacje są takie, powiedzmy, średnio dopracowane. Ja ich nazwałem trochę hobbickimi łachmaniarzami i oni są tak przedstawieni, gdzie tak naprawdę hobbici to był całkiem zmyślny ludek. Dobrze się ubierał, dbał o siebie jak tylko mógł, bo cenił sobie komfort, wygodę i tego typu rzeczy. Niekoniecznie chodził, wiecie, z sitowiem gdzieś tam, z jakimiś gałązkami we włosach. No ale nie o tym. Aha, jest jeszcze Arondir, czyli ten czarnoskóry elf, który tutaj jest pokazany z jakąś koleżanką, przyjaciółką, kochanką. Nie wiem, ciężko ocenić, pewnie przekonamy się już w serialu. No i na końcu jeszcze, prawie na końcu, mamy pokazane enty gdzieś tak powiedzmy z drugiego planu. Spoko. No i tak jak mówię, na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że jest to nic specjalnego. Wszystkie te postacie śledzą sobie ten meteor, tą kometę, która gdzieś tam po niebie przemierza i to jest ten motyw przewodni i to jest coś, co jakby no, stanowi clue całego tego trailera. Ale
Do not trust to hope.
And has forsaken these lands.
No właśnie. Musiało pojawić się jakieś ale, prawda? Bo nie może być tak, żeby Amazon czymś nas nie zaskoczył i czegoś znowu nie odwalił. No ale jak się okazało, także w tym przypadku ktoś powiedział: sorry, sorry, potrzymaj mi piwo, bo jednak tutaj wpleciemy jeszcze jeden bardzo, bardzo ciekawy wątek. No bo w pewnym momencie na scenie pojawia się ta oto pani, czyli Tar-Míriel, królowa Numenoru, czyli tego wielkiego królestwa ludzi, które później oczywiście upadło, jak to też jest inny temat. I ktoś mógłby powiedzieć, no dobra, ale właściwie o co chodzi? Aktorka jak aktorka, kreacja jak kreacja, prawda? Do czego tu się przyczepiać? No niestety jest się do czego przyczepiać, bo tak się składa, że Tolkien w jakiś tam sposób tą Tar-Míriel w książkach opisał i mówiąc bardzo dyplomatycznie, Amazon znowu minął się z literackim pierwowzorem. I to jest pewnie ten moment, w którym pani Joanna ze Spider's Webs popełni jakiś znowu piękny tekst, jakoby fani Władcy Pierścieni pienili się niczym mydełko fa, co jest oczywiście nawiązaniem do filmu, a właściwie do tekstu pani Joanny, który ja omówiłem w swoim filmie na temat tego, jak to pienią się fani Wiedźmina, bo Margaritę Laux-Antille będzie grała inna aktorka niż to było opisane w książkach u Sapkowskiego, w sensie taka skrajnie inna aktorka. No i to oczywiście się nie spodobało i myślę, że tu będzie podobnie, no bo jak można mieć uwagę, prawda? To zaraz się może nawet skończyć posądzeniami o, wiecie co, rasizm, prawda? No bo nie podoba ci się, że czarnoskóra aktorka będzie grała postać, którą Tolkien opisał? Opisał właśnie. Jak? And last of all the mounting wave, green and cold and plump with foam, climbing over the land, took to its bosom Tar-Míriel the queen, fairer than silver or ivory or pearls. I tak się składa, że w Silmarillionie ona została opisana właśnie w taki sposób. W oryginale, który ma na półce, właśnie tak to brzmi, że Tar-Míriel jest jaśniejsza niż srebro, kość słoniowa czy perły, co daje nam pewien bardzo konkretny ogląd sytuacji tego, jak ona mogła wyglądać, jak przedstawiała się w tych książkach. No ale wiecie, jakby kreacja kreacją, prawda? Dopóki jej postać byłaby oddana w miarę wiernie w serialu, to jeszcze można, powiedzmy, przymknąć na to oko, chociaż gryzie się to bardzo. Ale to, co jest ważniejsze, to fakt, że Amazon po raz kolejny pokazał, że ogólnie Tolkiena i jego twórczość i to, co sobie tam wymyślił, to ma daleko gdzieś, on napisze swoją historię i zrobi taką wielką międzynarodówkę I jeszcze powie ustami showrunnerów tego serialu, że właściwie to sam mistrz Tolkien tak by to widział, że współcześnie właśnie tak Tolkien powinien być przenoszony na duży ekran. No ja tego nie kupuję i tak mi się wydaje, że sporo osób, bo też zobaczyłem sobie, ile łapek było w dół pod tym teaserem, który wyciekł do sieci, także tego nie kupuję. I tak ostatnio w materiale mówiłem, że Netflix trochę kopiuje Amazona, jeśli chodzi o kreację tych silnych kobiet z mieczem, a tu się okazuje, że obie platformy są właściwie siebie warte. Jedni schrzanili Wiedźmina, gdzie mieli gotowca podanego na tacy, a drudzy są na najlepszej drodze do tego, żeby popsuć twórczość Tolkiena, żeby popsuć świat szeroko pojętego Władcy Pierścieni. No ale wiecie, to wcale nie jest wszystko, to wcale nie jest wszystko, bo jakby ta aktorka to jest jedna strona medalu, a druga strona medalu w tym trailerze to jest ten meteoryt, który tym meteorytem wcale jednak nie jest. Bo to jest człowiek, bohater, który spada sobie z nieba i najlepsze jest to, że bardzo łatwo się domyślić, przynajmniej internet, fora i grupy huczą od plotek, kto to może być. Także nie meteoryt, a bohater, nowy bohater, który spada z nieba i uderza w ziemię. A co on k***a jest Tyraelem z Diablo 3? I ja naprawdę nie chciałbym w to wierzyć i w pierwszej chwili nie wierzyłem, ale gdy połączyłem sobie te obrazki z tego teasera z pierwszym tym dużym trailerem, który oglądaliśmy, i te sceny w miarę się zazębiają i poczytałem trochę Reddita i fora i te grupy i komentarze różnych fanów, którzy dociekają prawdy i ten wniosek nasuwa się naprawdę taki bardzo oczywisty, to niestety okazuje się, że uwaga, uwaga, tym nowym bohaterem, który z nieba spada, będzie w drugiej erze Śródziemia Gandalf. Gandalf w drugiej erze Śródziemia. I to najlepiej taki Gandalf, który już sobie będzie za pan brat z hobbitami. O, ma to sens, ma to jakiś sens, prawda? Ma to sens. Jeśli bym pisał fanfic o Władcy Pierścieni i to taki fanfic, wiecie, gorszego sortu, bo nazywanie tego fanfikiem to jest trochę obraza dla ludzi, którzy znają jakiś konkretny świat, którzy go kochają, którzy piszą historie, które są w nim zawarte. I to przeważnie są dobre rzeczy, albo z reguły dobre rzeczy. A to, co robi Amazon z tym Władcą Pierścieni, wrzucając tam do tego kociołka wszystko absolutnie, co tylko można. O Jezu, to naprawdę wygląda kiepskawo. I wiecie, żeby to był jeszcze pierwszy raz, że to faktycznie zdarzyło się teraz, to jeszcze można by było przymknąć w ogóle oko, ale Amazon już naprawdę przechodzi sam siebie. Galadriela zakuta w płytowy pancerz z mieczem większym od niej. Mamy te bieda czarnoskóre hobbity z jakimiś gałązkami na głowach. Mamy elfy, które nie wyglądają jak elfy, tylko ludzie z uszami przyczepionymi i z dziwnymi fryzurami. Czarnoskóre elfy też mamy, prawda? No ale to jakby już inna sprawa. Czarnoskórych krasnoludów, a właściwie krasnoludzice.
które no nie wiadomo skąd się wzięły, ale właściwie nikt o to nie pyta, więc nikt na to nie zapyta, więc nie trzeba odpowiadać, prawda? I to, że tam fani trochę pokrzyczą, no to jakie to ma znaczenie, prawda? Żadne. No i teraz wchodzi Tar-Míriel oczywiście także ze zmienioną jakby aparycją w stosunku do oryginału i Gandalf spadający z nieba w drugiej erze Śródziemia. I to już naprawdę tak się kumuluje i tego jest tak dużo, że ciężko mieć jakieś pozytywne nastawienie wobec tego serialu i ja wiem, że nie można jeszcze samego serialu oceniać, bo go nie ma i tego nie robimy. Na razie oceniamy i dyskutujemy sobie o tych wszystkich rzeczach, które dzieją się przed jego premierą, o materiałach oficjalnych, nieoficjalnych, wypowiedziach showrunnerów i tak dalej. No i to się po prostu nie składa. I jeśli wierzycie w to, że nagle z tego wszystkiego, co do tej pory widzieliśmy, wraz z premierą dostaniemy Władcę Pierścieni niczym Petera Jacksona, to nie, zawiedziecie się, tak na pewno nie będzie. Ja oczywiście daję temu serialowi jakiś tam kredyt zaufania i chciałbym się zaskoczyć pozytywnie i powiedzieć po pierwszych dwóch odcinkach, trzech, że wow, no jest fajnie, naprawdę jest okej. To dzisiaj naprawdę jest mi ciężko w to wierzyć. Piszcie, co wy o tym myślicie, jak się na to zapatrujecie, jak widzicie tego Władcę Pierścieni pod kątem tego, co właśnie tutaj pokazano w tym teaserze. Ten normalny zwiastun, taki pełnoprawny, kolejny ma niedługo się pojawić w sieci, więc wtedy będzie można szerzej o nim porozmawiać. Ale jeśli tam dostaniemy takie kwiatki i takie po prostu rewelacje, jak wydaje się, że w tym serialu będą, to no, będzie grubo. Będzie naprawdę grubo. W tym materiale to już wszystko. Słuchajcie, komentarze są do waszej dyspozycji. Napiszcie, dajcie suba, dajcie lajka. Nieście ten materiał dalej w świat. Może pani Joanna znowu coś ciekawego wysmaruje, to będziemy omawiać. A na razie to wszystko. Ja się z wami żegnam. Cześć.